Specjalna wiadomość od Boga jest tylko dla ciebie. Nie popełniaj błędu, ignorując ją. Bóg pragnie rozwiązać wszystkie twoje problemy, dlatego wysłuchaj tej boskiej wiadomości do końca. Mój synu, poczuj moją obecność wokół siebie, gdyż zawsze jestem blisko ciebie, nawet w najtrudniejszych chwilach. Nie poddawaj się, bo każda przeszkoda, z którą się spotykasz, to okazja do wzrostu i nauki. Zaufaj mi i mojemu planowi dla twojego życia, gdyż znam każdy detal twojej drogi. Jesteś dla mnie bardzo szczególnym dzieckiem. Piszę twoją własną historię, opartą na zasadach i naukach, które pozostawiłem dla ciebie w moim słowie. Wybieraj słowa mądrze, zawsze starając się przekazywać miłość, współczucie i nadzieję tym, którzy przekraczają twój szlak. Nie martw się skomplikowanymi słowami ani wymyślnymi przemówieniami, bo ważna jest szczerość twojego serca i klarowność twojej wiadomości. Pamiętaj, że nawet najprostsze osoby mogą zrozumieć moją prawdę, jeśli zostanie im przedstawiona z pokorą i miłością. Wytrwaj, nawet gdy wszystko wydaje się trudne, bo ja jestem po twojej stronie, wzmacniając cię i umożliwiając ci stawienie czoła każdemu wyzwaniu, które się pojawi. Zaufaj mi i mojej obietnicy, że nigdy cię nie opuszczę, nawet w najbardziej bolesnych chwilach. Nie pozwól, by krytyka lub przeszkody na twojej drodze cię zniechęciły. Pamiętaj, że ja mam kontrolę nad wszystkim, a nic nie dzieje się bez mojego zezwolenia. Trzymaj się mocno wiary i idź naprzód z odwagą i determinacją. Wiedz, że jesteś przez mnie bezwarunkowo kochany i że mam dla twojego życia specjalny cel. Nie pozwól, aby wątpliwości i strach odciągnęły cię od mojej miłości i mojej woli dla ciebie. Zaufaj mi i pozwól, abym kierował twoimi krokami. Każdy dzień to nowa okazja, aby zbliżyć się do mnie i duchowo się rozwijać. Nie marnuj tego daru, który ci daję, ale użyj go, aby chwalić moje imię i spełniać moją wolę na ziemi. Pamiętaj zawsze, że jestem Twoim schronieniem i Twoją twierdzą, Twoją pomocą w czasach udręki.
Nie bój się, bo jestem z Tobą i nic nie zaszkodzi Ci, dopóki jesteś pod moją opieką. Zaufaj mi i powierz wszystkie swoje troski i lęki w moje ręce. Zajmę się Tobą i zaspokoję wszystkie Twoje potrzeby zgodnie z moją wolą i doskonałym czasem. Nie porównuj się z innymi, bo każdy ma swoją własną drogę i cel w moim dziele. Skoncentruj się na przestrzeganiu moich przykazań i na życiu, które odzwierciedla moją miłość i łaskę dla wszystkich. Nie pozwól, aby trudności życia oddaliły cię ode mnie, ale szukaj mnie w modlitwie i ciągłym obcowaniu. Zawsze jestem gotowy wysłuchać i odpowiedzieć na Twoje błagania, zgodnie z moją wolą i miłością dla Ciebie. Zaufaj mi, mój synu, i wiedz, że zawsze jestem obok Ciebie, prowadząc Cię i podtrzymując w każdej chwili. Nie lękaj się przyszłości, bo już ją znam i mam wspaniałe plany dla Ciebie. Tylko zaufaj mi i idź naprzód z wiarą i determinacją, wiedząc, że zawsze jestem z Tobą, dziś i na zawsze. Trwaj w swojej podróży, nawet gdy droga wydaje się trudna, a przeszkody nie do pokonania. Pamiętaj, że jestem światłem, które oświetla Twoją drogę i miłością, która rozgrzewa Twoje serce w ciemnościach. Nie pozwól, aby zniechęcenie i beznadziejność opanowały Twoje istnienie, ponieważ zawsze jestem tutaj, aby o Twoje siły i przywrócić Twoją wiarę. Zaufaj mi i całkowicie oddaj się mojej miłości i mojej woli dla Twojego życia. Nie zapominaj spojrzeć wokół siebie i docenić błogosławieństwa, które codziennie zalewam na Ciebie. Od wschodu słońca po zachód nocy jestem obecny w każdym szczególe Twojego istnienia, troszcząc się o Ciebie z miłością i troską. Idź naprzód z odwagą i determinacją, wiedząc, że jestem przy Tobie, umacniając Cię i umożliwiając Ci stawienie czoła każdemu wyzwaniu, które się pojawi.
Zaufaj mi i mojej obietnicy, że nigdy cię nie opuszczę, nawet w najtrudniejszych chwilach. Nie martw się tym, co przyniesie przyszłość, ponieważ już ją znam i mam wspaniałe plany dla ciebie. Tylko zaufaj mi i idź naprzód z wiarą i determinacją, wiedząc, że zawsze jestem z tobą, dziś i na zawsze. Wiedz, że jesteś bezwarunkowo kochany przez mnie i że mam dla ciebie specjalny cel. Nie pozwól, aby wątpliwości i obawy oddaliły cię ode mnie i ode mojej woli dla ciebie. Zaufaj mi i pozwól mi prowadzić twoje kroki. Każdy dzień to nowa okazja, aby zbliżyć się do mnie i rozwijać się duchowo. Nie marnuj tego daru, który ci daję, ale użyj go, aby uwielbiać moje imię i wykonywać moją wolę na ziemi. Pamiętaj zawsze, że jestem Twoim schronieniem i Twą twierdzą, Twoją pomocą w godzinach udręki. Nie bój się, bo jestem z Tobą i nic Cię nie skrzywdzi, dopóki jesteś pod moją opieką. Zaufaj mi i powierz wszystkie swoje troski i zmartwienia w moje ręce. Zadbam o Ciebie i zaspokoję wszystkie Twoje potrzeby według mojej woli i w moim doskonałym czasie. Na koniec, synu, dziękuję Ci jeszcze raz za poświęcenie chwili swojego życia, aby posłuchać moich słów. Jeśli ten film dotknął Twojego serca, nie zapomnij zapisać się na kanał, aby otrzymywać więcej wiadomości o wierze i nadziei. Bóg Cię błogosławi, dzisiaj i zawsze.